Siemaneczko, nagrywam ten film, ponieważ już kolejna, trzecia osoba mi się pyta, czy będzie odcinek z Monster Strike'a kolejny. Odpowiedź brzmi tak, będzie odcinek, ale to od was zależy, jak szybko się pojawi. Daję wam ogólnie dwa wybory. Albo PaySafeCard za 20 zł minimum, chociaż to jest ogólnie niestety minimalna kwota, to wtedy obowiązuje się, że będę tłumaczył 6 odcinków na raz. Druga sprawa, suby. Jeżeli chcecie ogólnie za darmo, żebym wrzucił odcinek, musi być ich 125. A to, że mi się zmniejszą czy nie, to od was zależy. To wtedy się odcinek nie pojawi, jeżeli się zmniejszą. Także to jest ogólnie pierwsza kwestia. Druga kwestia to jest ogólnie CubeCoreYt, na którym się te odcinki będą pojawiać. Moja stronka do obserwowania. To chyba nawet wiecie. Czterech już jest obserwujących, więc 8 obserwujących musi być. Polubiony ostatni mój post na stronce, jak zgłaszać anime. 5 polubień musi być. Druga sprawa, znaczy trzecia sprawa, jak już odcinek będzie gotowy, film będzie wrzucony odnośnie tego i no, pod filmem też musi być ogólnie 5 polubień minimum odnośnie tego, że już odcinek jest. I no, to tyle w temacie. Jeżeli będzie kolejny odcinek, to znowu trochę poprzeczkę podbijam. Wiem, że nie ma dla was rzeczy niemożliwych, tylko po prostu jesteście leniwi. <laughs> To akurat wiem. Dobra, po sobie. Także, no, pokażcie mi, że mogę na was liczyć. Także do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.